Nie wiem, kiedy zacząłeś grać w Lola, albo kiedy przestałeś, ale no raczej byłeś przy chociaż jednym reworku Ryze'a. Bądźmy ze sobą teraz szczerzy, no musiałeś być przy chociaż co najmniej jednym. A dlaczego o tym mówię? Bo widzisz, nie był to jeden rework, nie były to dwa, tylko no było ich pięć. Pięć reworków jednej postaci. Przy takiej ilości niepowodzeń bardziej imponujące jest, ile razy ten rework się nie udał, niż ile się udał. No bo kiedy pojawia się heros w grze na tyle silny, bądź słaby, że musi być reworkowany raz za razem, bez powodzenia, to jest pewien problem. I ja dzisiaj opowiem ci, co było tym problemem, jak ten problem próbował być rozwiązany, jak Ryze był kiedyś grany i jak jest teraz. Bo przecież cały czas ten niebieski zgret jest z nami w Lidze Legend. On nigdzie nie odszedł, bracie. Nawet jeśli go za często nie widać na soloku. No i przy okazji zagram też najciekawszymi buildami Ryze'a z poprzednich sezonów, żeby sprawdzić, jak one się teraz sprawują. A jak zaczynać, to od samego początku. Rok 2009 i Ryze już miał spory problem ze swoim designem, który jak teraz popatrzymy, to jest raczej oczywisty, ale kiedyś no nie za bardzo. Otóż dawniej, jeszcze jak było 40 postaci w LoLu, większość skilli to były point clicky. Rzadkością raczej było, żeby skillshoty u starych postaci były, o nie, nie. A najgorsze w tym wszystkim było to, że były to nawet hard ceceki. Po prostu stun na 2 sekundy, point click, nie ma problemu, bracie. Stun Siona czy stun Tarica, jeśli pamiętasz, to jesteś OG. Ryze przy samym release'ie, jak tylko gra się pojawiła, miał bardzo dziwny kit, o którym sam nie wiedziałem przed tym, jak zacząłem w tym temacie trochę szperać, trochę czytać. Jego autosy biły magic damage, coś jak Corki teraz, ale nie do końca, bo to było 100% magicznych obrażeń. Jego ult dawał mu depsa w low targety, ogólnie no był to dziwny heros. Był to dziwny heros, który długo tak nie pozostał, dlatego dużo filmików z tego okresu nie znajdziesz. Jako że niedługo później otrzymał on swój pierwszy z pięciu reworków, z czego trzy raczej były niedaleko od siebie. Nie są to reworki tak, jak aktualnie byś rework zdefiniował, na przykład rework Aatroxa, gdzie zmienił się on w zupełnie inną postać. Jeśli mainowałeś Aatroxa przed reworkiem, to byś nigdy nie rozpoznał tej postaci po reworku. No właśnie, a Ryze miał bardziej takie reworki, które zmieniały jego playstyle, ale nadal pozostawał jego główny koncept na miejscu. W tym pierwszym reworku Riot postanowił dać Ryze'owi spele, które przypominają tego, co mamy teraz. AOE z milionem AP na każdym spelku miał Ryze, podczas gdy jego ult był aktywny, wraz z drugą bardzo dużą zmianą. Gdy Ryze użyje spela, to inne schodzą o 1,5 sekundy. No i reszta to były point clicky, które biją bardzo dużo depsa, skalują się z maną i rotują. To też sprawiło troszeczkę, że Ryze nie miał po co się po prostu budować pod AP. Wystarczyło, że stał i dopóki mógł klikać, dopóki palców mu matka nie obcięła, mógł on zabijać. Wtedy na Ryze składało się Roa w Xeratha. I po tym tyle tankowności, ile tylko się dało, mordziaty. Frozen Heart i Wizażka były szczególnie OP w tamtym czasie. Więc przetestowałem to w swoich gierkach i muszę powiedzieć, że nie ma tragedii. Najczęściej tank Ryzem grali na topie, ale na midzie też się przewijał. Zaczynam linię, połkuję popkę do zera, free killek, no i free dedek. Wiedziałem, że to jest Sejuani, ale i tak padnę i tak napiszę jungle diff. Ale nasz diffuje bardziej, kolejny free fragi, wave spushowany, vamos. Poppy już grać nie może, ale na tyle tankowności zadziwiająco dużo bije ten Ryze. Wiadomo, jakbym zamiast tych itemów miał czapkę, to bym dosłownie każdego tu one-shotował, ale nie zawsze grasz w tanka na topie i masz do tego luksus. A co jakbym grał w Riven? No to Frozen Heart z tabikami robi się naprawdę OP.
Według mnie. W enemy bazie potańczyłem z enemy teamem jeszcze trochę i jakimś cudem uciekłem za friko. Na takich nobów to nie ma problemu. Kolejna gierka i mój dżungler wydupca się na ganku, ale po tym, ile ich dostałem, to nawet nie będę narzekał. Jestem w stanie ci tego jednego deda wybaczyć, bratku. Nie wyglądało to dobrze, przegrywaliśmy każdy teamfight, ale potem jakoś dobrze wyglądały kolejne teamfighty, aż sam się zdziwiłem, że odbiliśmy Barona, wszystko wygrywaliśmy, ale to głównie dlatego, bo enemy Rengar poszedł AFK. Tak, no grałem gierkę 30 minut i nawet się nie skapnąłem, że mój top laner był AFK. Szczerze nie był zły ten tank i jestem w stanie wyobrazić sobie matchupy, w których to nawet jest dobre, ale na ogół no raczej nie, bez porównania do tego, co zobaczysz później. No i po miesiącach, smutnych miesiącach siania terroru, Riot stwierdził: o nie, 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 my nie pozwolimy ci tak żyć, bratku. I postanowili znowu zmienić każdego z jego spelli. Zabrali mu praktycznie cały damage, jaki miał w kicie, w zamian za trochę spellvampa na ulcie i troszeczkę range'a. Ryze był straszliwie słaby po tych zmianach i nie do końca mógł się odnaleźć na jakiejkolwiek linii. Dlatego ponownie, około rok później, Ryze dostaje kolejnego reworka. Tym razem oprócz zmiany spelli i liczb na nich dostaje on też odświeżony wygląd, który na pewno mu się przydał. I w sumie w takim stanie Ryze posiedział sobie już kilka lat, a dokładniej 3. W tym czasie nie było bardzo dużych zmian, może małe nerfy, może małe buffy, ale tak to nie były to jakieś ogromne zmiany. Tak czy siak, no nie był on zły, ale nie był on też za bardzo lubiany w tym czasie. Na proplayu nie miał on za dużego impaktu, choć czasami był grany. Na soloku bardzo podobnie. Jedyny ciekawy build, jaki się pojawił w tym czasie, to Muramana Ryze pod Roa oraz tanka z Frozen Heartem. Prawie każdy build w historii Ryze opierał się na Rod of Ages albo Seraphie, także są to jedyne itemy z tym herosem kojarzone. Ale Manamune teoretycznie zadawało więcej obrażeń niż Xerath w tamtym czasie. No tak, proc z Maramuny był silniejszy, skalował się z maną, jej pasywka dawała jeszcze depsa na spelkach, w zależności od maksymalnej many, jaką posiadasz. A jako że to działa prawie tak samo teraz, to spróbowałem sam tym zagrać. Mecz w Urgota, prawie padam w early. Największy problem Ryze'a, trzeba nie wtopić early. Zabijamy w dwójkę Urgota i wracam. Potem traduję się jeden za jeden, kliknąłbym wcześniej ulta, to bym uciekł. No nic. Zrespił się dziki Shaco i ponownie zostałem zjedzony. Enemy top tak mnie nie lubi, że musi Mawa zraszować na pierwszy item. Ja mam tylko jedną opinię o takich chłopakach. Gierka nie wyglądała za ciekawie, nie szło mi najlepiej, ale wierzę, że wyskaluję Manamune jakieś gówno, a Nilah nie miała szansy. Chyba milion armora jednak oddaje. To nie zmienia faktu, że szło coraz gorzej. Ale na bocie jakiś losowy teamfight nas ace'uje i ultuje na sobu na mida, żeby skończyć grę. Chłopaki myślą, że nie skończymy, bo kręcą się po mapie jak mrówki, ale jak wyszło 30 sekund później, mogliśmy jednak skończyć. Zagrałem jeszcze kilka gier tą Manamuną, ale zauważyłem, że jeśli item daje ci manę, to jest to dobry item na Ryze. Tym herosem to tylko spamisz EQ, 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 jakoś się wygrywa. Szczególnie, że tak jak z każdym apekiem w historii, kiedy AP hero składa Manamune, to enemy nie może pójść w full resisty po prostu. Za dużo depsa będzie bić ta Manamuna. Na Mordekaisera, Oro w early, ziomek pod turetem nie może grać, ale ja jestem tutaj range top lanerem. Diagnoza, jestem szkodnikiem społecznym. Dostałem to, na co zasłużyłem, czyli sportowy gangbang. No i GG. No i ten Ryze nie był zadowalający. Także Riot zrobił to, co umiał najbardziej.
Dawaj, dawaj kolejnego reworka. 2015 rok i Ryze otrzymuje shielda na pasywie i w końcu, w końcu jego Q zamienia się z point clicka na skillshota. Tak jest, mamy to. Nie zmienia to faktu, że nadal jest to postać dla zwykłych petów. Szczerze, myślałem, że trochę później ta zmiana była, ale najwyraźniej, no nie, była w 2015. Każdy spell w pewnym stopniu dostał zmianę bądź buffa, która pozytywnie na pewno na niego wpłynęła i oprócz tego niecały miesiąc później dostał on jeszcze więcej depsa na każdym spellu i znów każdy nim grał. Nie był on tak straszliwie silny, jak można byłoby pomyśleć, ale w dobrych sytuacjach był on zupełnie broken, nawet w profesjonalnych grach. Nadal miał on dosyć dziwny kit jak na ten czas, bo 2015-2016 już wychodziły takie dosyć nowsze postacie, do których Riot podchodził zupełnie inaczej w designie. Nadal byłeś w stanie spamić roota, nadal Ryze miał bardzo toksyczny design, gdzie jakbyś chociaż był troszeczkę ahead, to nie mogłeś nic na niego zrobić. Ta postać po prostu cały czas była APM spamem klawiszy, co niezbyt pasowało do Ligi Legend. Dlatego rok później kolejny rework przeszedł z kompletnym update'em wizualnym i tutaj Ryze, tutaj już się mocno zmienił. W jego Q można nagle dać 6 punktów z jakiegoś powodu, w jego ulta można dać tylko 2, też z jakiegoś powodu, ale co ważniejsze, teraz zamiast spamić cele co pół sekundy, to spami je co 0,75. Ależ zmiana. Nie, ale naprawdę to jest to o wiele lepsze podejście, gdzie rzucasz mniej spelli, ale biją one znacznie więcej. Teraz EQ Ryze'a naprawdę bolało. Podobnie jak Katarina, gdzie dodali jej te daggery, które biją sporo, ale teraz tyle nie spami na wszystkich klawiszach, tylko musi bardziej timeować te spele. A, no i jego ult jest teraz tepkiem. W końcu zniknął ten boost do statystyk na ulcie, dzięki Bogu. Co prawda pojawiły się kolejne problemy, bo pamiętasz, że Ryzem kiedyś mogłeś zoniować podczas ulta? No tego już nie ma niestety. A pamiętasz, że W Ryze'a rotowało na tyle co Q Morgany? Co Q Morgany, czaisz? Czaisz? Nie, no tego też już nie ma. A i pamiętasz, że kiedyś się odbijało tak, że biło wszystkim damage? No tego też już nie ma. On i tak był zupełnie broken po tym reworku, że coś musiało się zmienić. Dlatego wszyscy w Riocie zasiedli na zebraniu i szefuncio mówi: panowie, trzeba gotować. No i ugotowali ostatniego reworka Ryze'a, jaki do tej pory był. Q znowu ma 5 leveli, a ult 3. Znowu usunęli shielda Ryze'a z pasywy. Małe zmiany, które miały na celu go osłabić, no i tak się stało. I od tego czasu żonglowane jest pomiędzy buffami a nerfami Ryze'a, buffami a nerfami. I tak co kilka patchy. Tylko po to, aby każdy o nim zapomniał o aktualnej mecie. Ale nie do końca, bo widzisz, było coś takiego jak rework itemów. I w 10. sezonie Rod of Ages, które jest synonimem praktycznie Ryze'a, zostało usunięte. Nie ma. Znane i kochane na Ryze zostało usunięte. Przez dwa sezony Ryze był bez swojego ulubionego, najlepszego przedmiotu. W tym czasie eksperymentowano różnymi mythicami na Ryze, no i pod różne inne buildy, ale bez Roa no nie było to to samo. Na szczęście, ale zareagowali i dostał on potworne buffy. Tak, no sezon 11 ta postać to był demon. Pod Ludena głównie go grali, choć w późniejszym czasie Everfrost okazał się lepszy. No i ta postać to był demon. EQ i każdy umierał. Jakakolwiek kombinacja 3 do 4 spelli zmiatała każdego z planszy. Ryze był tak potwornie OP, że musiał dostać hotfixa po tym. Także zagrałem kilkoma innymi mythicami i muszę przyznać, nie jest źle. Roa potrzebuje czasu, aby zyskać sporo swojej siły, a głównie Everfrost, reszta mythików taka sobie, daje ci natychmiastową siłę na linii. Zagrałem kilka gierek, zacząłem od Everfrosta.
Twisted Fate'a, farmiłem do late'a, patrzyłem, jak mój toplaner cosplayuje The Bausa. Solo bolo. Zabierałem kampy w lesie mojemu dżunglerowi, jak altabował. Gra wtopiona. No nie ma co tu grać, tracimy 3 inhibitory, enemy mają barona i mamy jeszcze jeden turret na całej mapie. Także to, no to już raczej jest koniec. Idę tylko odpuszować jeszcze mida, ale dostaję dojazd, no i dzieje się to, co było nieuniknione. O! O kurde! Tak się właśnie stało. Nie wiem, jakim cudem to wyszło, ale chyba jest to wystarczający powód, dlaczego składać AP zamiast jakichś zabaw pod tanka czy Manamunę. Próba skończenia gry, topiliśmy grę 2 minuty później. Było blisko, ale jak ma się pięciu dzieciolubów w teamie, nie jest łatwo. Teraz gierka pod Ludena. Przebiegła bardzo podobnie jak ta pod Everfrosta. Gra wtopiona, każda linia nie może wygrać. Mimo że były próby, to życzę moim teammateom, żeby wszyscy w bólu zdechli. Liandry? No Liandry na razie nie brzmi najlepiej. Najgorzej ze wszystkich mythików, jakbym miał powiedzieć. Gra straszliwie nudna. Umierałem, po czym umierałem i potem umierałem i na koniec wygrałem. Dobry jestem. Like. I tak doszliśmy do aktualnej wersji Ryze'a. Teraz każdy raczej gra full AP. Tank nie ma najmniejszego sensu, szczególnie że jego EQ potrafi zone-shotować w późniejszym etapie gry. Nie jest to na pewno ta sama postać co kiedyś, ale nie ma co chyba narzekać. Mi się podoba Ryze taki, jaki jest, ale ja nie zdziwiłbym się, jakby dostał kolejnego reworka, już by był szósty. Dawno nie był on jakoś tak grywalny na dłuższą metę. Głównie dlatego, że są postaci jak Azir, które mają wszystko w kicie, ucieczkę, engage, disengage, CCK, early, late'a. Ryze po prostu odstaje trochę w swoim zastosowaniu jako mag z niskim range'em, ale ma bardzo duży damage, plus jest bardzo fajnym split pusherem, także ma swoje zalety oczywiście. Zagrałem trochę gier takim właśnie zwykłym Ryzem na moim straszliwie sekretnym koncie, nie do detekcji. Nie, no muszę przyznać, jest git. Myślałem zawsze, że tym herosem nie da się grać w early, ale ta postać może naprawdę karać. Wiadomo, matchupy jak Xerath, a on akurat jest teraz popularny, no zupełna tragedia. Ziomek cię z dwóch ekranów zabija. No ale co zrobisz? A no i wiem, skąd się wziął Doinb Ryze Hack CS. Ja nigdy nie grałem Ryzem. I ja robię po 10, może nawet 11 CS-ów na minutę. Człowieku, ja nigdy takich liczb nie widziałem na swoim main koncie, grając Gragasem. Są postacie dobre i lepsze do farmienia. Nic więcej nie mam tutaj do powiedzenia. Wszystkie te wersje Ryze'a pokazują nam trend, jaki za nim idzie. Ciężko jest znaleźć balans postaci, która od początku jest źle zdesignowana. Trzeba podjąć bardziej radykalne środki od razu, zamiast zwlekać z tym, po prostu dać kompletnego reworka, a nie się bawić, tak jak na przykład z Warwickiem, Poppy, Aatroxem, bo to po prostu inaczej do niczego nie będzie iść. No i tak teraz na to patrząc, cieszę się, że chociaż Riot potrafi wyciągnąć nauczkę z przeszłości, bo nie było może oprócz Yuumi na tyle problematycznego herosa w LoLu, który wymagał tyle atencji co Ryze. Ryze jest jednak taką postacią, która powinna być na okładce Ligi Legend. To jest postać, która tą grę wykreowała. I po prostu szkoda, że nikt nim od jakiegoś czasu już nie gra, po prostu. To by było na tyle ode mnie. Siema, na razie i cześć. Pa!